Cześć, witam Was. FIFA 365 edycja druga. W dalszym ciągu mam do otwarcia między innymi jeszcze dwa blisterki, także a może sobie tego dzisiaj otworzę, tego otworzę sobie jutro. Też mam jeszcze zestaw startowy. Pod koniec tego tygodnia kupię sobie jeszcze na pewno kulę, także będzie ciekawie. No a dzisiaj otworzę ten blisterek. 5 saszetek, jedna karta limitowana, jedna karta specjalna. Taki blisterek kosztuje 19 zł. Jeżeli Was by interesowały blisterki, to w Smyku są do kupienia jeszcze blisterki te duże z 6 saszetkami, dwoma limitkami za 25 zł. I też za 2-3 tygodnie mają wyjść w Biedronce blisterki z 4 saszetkami i jedną limitką. One będą kosztować coś około 14 zł, także myślę, że naprawdę fajna sprawa. Także na pewno postaram się kupić większą ilość tych blisterków biedronkowych. Natomiast tutaj zajmę się już tym. Zobaczymy, jaka trafi się limitka. Nie ukrywam, że liczę na jakąś nową limitkę. Zobaczymy, czy uda się ją trafić. Ok, to już idzie na bok. I tak, 5 saszetek i limitka, moi drodzy, jest to Łukasz Piszczek. No i niestety jest to moja powtórka, ale z drugiej strony Piszczek, wiadomo, piłkarz z Polski, także fajnie i na pewno przyda się do wymiany. Także się mogę za tą karteczkę wymienić. Dalej mamy Rodrigo Caio, fans favorit z São Paulo. Chyba go nie miałem, także fajnie. No i 5 saszetek do otwarcia nam zostało. Lecimy. Zobaczymy, co nam się tutaj dzisiaj trafi fajnego. Gutierrez, Rabiot, Motta. I tu mamy tak, Fellaini, Belgia i mamy Fansa. Jakub Rzeźniczak z Legii. Fajnie, fajnie, fajnie. Ale go chyba już trafiłem w poprzednim chyba nawet odcinku, także będzie do wymiany. Myślę, że na pewno ktoś się będzie chciał wymienić, bo piłkarz Legii Warszawa. A więc nie na co dzień jest ona w tych edycjach międzynarodowych, właściwie pierwszy raz. Juan Fran, Goretzka, Topal, Strootman. O, Messi, już chyba trzecia powtórka. I mamy, o, fans, logo Portugalii. To jest niestety moja powtórka.
Także na razie trochę słabo, bo same powtórki wpadają, ale 3 saszetki jeszcze do końca. Nie ma tragedii. Może jeszcze wpadnie coś fajnego. A liczę, że na pewno wpadnie. Manolas, Banega i Power Up Sergio Aguero, Goal Machina. No i fajnie, bo go nie miałem. W ogóle chyba tylko jedną Goal Machinę na razie trafiłem, także jest. Nie najgorzej. Dwie saszetki do końca zostały. Schmeichel, Casemiro, Boateng i Gold Andre Gomes Impact Signing z Barcelony, super. Piękna karta. Oczywiście jej nie miałem, także no zaczyna się robić fajnie. Ostatnia saszetka została. Polecimy z nią szybko, nie przedłużając. Liczę, że tutaj wpadnie tu coś fajnego, ale tu już widzę chyba będzie... Nie, zdawało mi się. Zobaczymy, co to będzie. Isla, Cedric i mamy Fansa. Davy Klaassen z Ajaxu. Także moi drodzy, tak to wyglądało. No i powiem wam, że ten blisterek był taki przeciętny, bo z tych lepszych kart, no to właściwie trafiłem tylko Golda Andre Gomesa, którego nie miałem. Limitka piszczka na wymianę. Moi drodzy, w jutrzejszym odcinku otworzę ten ostatni blisterek. Mam nadzieję, że on będzie bardziej szczęśliwy dla mnie, także trzymajcie się, pozdrawiam was, cześć.